Historia porcelany ćmielowskiej zaczyna się w XVIII wieku. Mamy rok 1804, a w mieście Ćmielów w fabrykach porcelany powstaje pierwsza sztuka białej porcelany. Po II wojnie światowej w Warszawie na Świętojerskiej z inicjatywy pani profesor Wandy Telakowskiej powstaje pierwszy w Europie Instytut Wzornictwa Przemysłowego. To tam zatrudniła pani profesor wybitnych rzeźbiarzy, czwórka rzeźbiarzy, pan profesor Tomaszewski, Ortwein, Jędrasiak i Naruszewicz, tworzą unikatową w skali świata rzeźbę, miniaturową rzeźbę figurek porcelanowych. Figurki pierwsze powstają w 1948, 1949 roku do 1968 roku. W 1968 roku głównie z przyczyn politycznych produkcja została przerwana na 40 lat. W tym czasie fabryka Świt produkuje przepiękną porcelanę stołową. 20 parę lat temu kupiłem zniszczoną fabrykę porcelany, zatrudniłem najlepszych fachowców i przez 10 lat ogromnym wysiłkiem odtworzyliśmy w roku 2000 pierwsze figurki, te piękne, powstałe w Instytucie Wzornictwa Przemysłowego. Mamy tu przepiękne żyrafy pani Ortwein. Figurka pana profesora Tomaszewskiego. Pan profesor Tomaszewski rzadko, bo rzadko, ale również rzeźbił dzikie zwierzęta. Przepiękny wielbłąd. Jak Państwo widzą, design światowy. Pana Czuby, hipopotam. Przepiękna rzeźba w stylu lat 60. zaprojektowana w 2012 roku.
Instytut Wzornictwa Przemysłowego stworzył około 170-180 figurek. Pozostałe 180 to już moja zasługa, czy moich projektantów. Na dzień dzisiejszy mamy około 250 figurek, czy ściśle mówiąc, jak pani profesor Hum powiedziała, żebyśmy nie nazywali to figurki, tylko piękne rzeźby, miniaturowe rzeźby porcelanowe, dlatego że za te figurki odpowiadają najwybitniejsi rzeźbiarze, jakich w ogóle Polska miała, ci z Instytutu Wzornictwa Przemysłowego, na czele z panem profesorem Lubomirem Tomaszewskim. Pan profesor Tomaszewski zaprojektował piękne dzieła sztuki, do których najważniejsze to są figurki kobiet. Jest to figurka relaks, figurka sento, figurka baletnica, pierwszy bal. Mieczysław Naruszewicz specjalizował się w zwierzętach. Jest to pantera, łoś, czapla, indyk. Pani Ortwein wyspecjalizowała się w pingwinach, w żabach, a z nich najstarszy kierownik Henryk Jędrasiak tworzył takie dzieła jak indyk, antylopa gnu. Sam jestem artystą. Moje figurki są łatwe do rozpoznania, bo produkuję je w stylu takim kwadratowym. Najnowszą moją rzeźbą jest właśnie byk czerwony ze złotymi rogami, jak Państwo widzą, w stylu takim art dekowskim. Pierwszą moją pracą powstałą w 2000 roku jest Orkiestra Żydowska. Sprzedajemy ją obecnie w 20 krajach świata. W 2002 roku powstaje Orkiestra Kocia, składająca się z 9 muzyków i dyrygenta. Dyrygent ze złotą trąbką. Styl kwadratowy. Praca nad rzeźbą, nad figurką powstaje w głowie artysty. Artysta najczęściej tworzy kilka rysunków. Na podstawie tych rysunków robi pierwszy model z gliny lub z plasteliny. Po wykonaniu ślepej formy Model w postaci gipsu trafia w ręce artysty. On pracuje nad szczegółami i taki model z gipsu w tym momencie trafia w ręce modelarza. Dopiero to modelarz na produkcji ustala kolejność postępowania, które części należy odciąć, które skleić i wykonuje formę matkę, na podstawie której będą tworzone formy robocze. I produkcja odbywa się z form roboczych. Robimy 30-40 zalewów i cały proces powtarzany jest od początku. Odtworzyliśmy również tą unikatową różową porcelanę dzięki córce Zofii Kryńskiej, która przekazała fabryce 100 dokumentów po ojcu. Jej ojciec w 1936 roku XX wieku był twórcą różowej porcelany. Różowa porcelana składa się z 11 składników, w tym ten ogromny sekret to barwnika, który produkowany jest na bazie prawdziwego złota. Różnica biała i ta sama filiżanka różowa na bazie prawdziwego złota. Figurki rzeźby porcelanowe sprzedajemy w 26 punktach w kraju oraz eksportujemy do 13-14 krajów świata. Całą wystawę możecie Państwo zobaczyć w Ćmielowie, na Sandomierskiej. Mamy przepiękną galerię 400-metrową, a w najbliższym czasie większość figurek będzie wystawiona w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach.